Siemanko, moi drodzy. I kolejny dom, który jest bardzo ciekawy, wzbudza moje zainteresowanie przeogromne, ale natomiast kolejny taki, którego nie jestem pewna, bo słuchajcie, wygląda to wszystko tutaj tak, jakby przed chwilką zostało opuszczone w sensie jakiejś pracy i w ogóle... O kurczę, nie wiedziałam, że są takie tajemnicze przejścia, co mnie zaintrygowało. Ale dom wygląda naprawdę na jakiś taki mega opuszczony, pootwierany wręcz, kusząco, zapraszający do środka. Ups. Tam jest tylko takie gospodarcze, ale zerknijcie tak z ciekawości. A nic tam nie ma, a ja stąd schodzę, bo mi tutaj jakoś nie bardzo te schodki. E, nie, żebym narzekała, one się ruszają strasznie. E, słuchajcie, bo tam jest taki właśnie obok pokoik. Tu na razie zaczęłam takich pomieszczeń gospodarczych zwiedzanie, e, gdzie są różne fajne rzeczy, ale też właśnie tak jakby... Boże, patrzcie, jaka tam jest piwnica. Ja pierdykam, nawet po tym nie chodzę, bo przecież tam można wpaść normalnie. Żadnych schodów tam nie ma. To się zawaliły chyba te schody drabiniaste takie. Ja pierdykam, strasznie głęboka.
Ach, ten dom mnie po prostu intryguje, stresuje, sama nie wiem. Bo zobaczcie, tutaj ktoś tu chyba po prostu coś robi, w sensie nie jakiś mieszkaniec już, typowy mieszkaniec, a jakiś po prostu, no taki jakiś może złomiarz, czy jak go tam nazwać, miejscowy poszukiwacz, yy, który może tutaj, wiecie, patrzcie, jaka śmieszna figurka. Taka całkiem fajna, nawet sygnowana jakoś czymś tutaj, ale nie wiem dokładnie, co tam pisze. Ciekawa ta figurka jest. Tu są jakieś takie podobne do Włocławka. Tutaj mamy na przykład taki młynek. Kurde, ta moneta, ona jest ciekawa. Czy ona nie jest z tego? Nie, myślałam, że ona będzie ze swastą jakąś niemiecka, ale nie jest chyba tak stara, jak mi się wydaje. Sama nie wiem. Trzeba by jakieś zdjęcie zrobić, bo tu nie widać na GoPro za dużo. O, Jezu, w ogóle nic nie widzę, bo jestem jakaś taka po tym słońcu oślepiona, a tu ciemno. Tu latarka, tu ciemno. Tam są guziki, myślałam, że więcej monet. Ale to jest ciekawe, taka przypinka. Nie? Taka jakaś tutaj przypinka. No, trochę tu się stresuję, bo takie mam wrażenie, jakby ktoś stał mi za plecami i powiedział, <clears throat> no tak jak tam, nie? No chyba po tamtym domu mam jakiś taki choćby uraz też trochę. Patrzcie, jaki fajny ktoś zrobił zamknięcie tutaj. Do tej szufladki? Żeby jej nie otwierała. A, wiecie co, bo się otwierała. No tak, moja babcia to znowu takie, mm, też robiła gumki na przykład na tych uchwytach. Tam za tym młynkiem też jest coś ciekawego. Taki obrazek. Nie no, dom chyba jednak jest po prostu opuszczony. Ale po prostu ktoś tu chyba przychodzi i... No cóż, a tu wypije piwko, a to coś rozmontuje. Spójrzcie na ten stół, jakby tu przed chwilą ktoś coś lutował albo działał. No nie wiem. Patrzcie, no taki, jakby przed chwilą ktoś wyszedł, nie? I tu coś z tą kosiarką sobie rozmontowywał. Ale tu jest coś mega ciekawego. Piękny stół razem z maszyną. I to jest Wiktoria w ogóle. Jak moja córa Wiktoria. Coś pięknego. Ta maszyna jest bardzo ładna. Zaśmiecona trochę, jest taka... O, to jakaś lutownica, ale bez kabla. A, widzicie. Znak, że był tu złomiarz. No a skąd to wiem? Ktoś odciął kabel, bo był z miedzią od tego. No proszę, był tu złomiarz i nawet jakiś kminek tu był. Jakieś sugestie? Jakieś aluzje? Czy co to ma być? Hmm, ciekawostka. Maszyna jest przepiękna. A najpiękniejszy jest ten stół. Ale spójrzcie tutaj na te oznaczenie tej maszyny. Muszę sobie porobić jej zdjęcia, bo GoPro to tak widzi, jak widzi. Zdjęcia to zdjęcia, nie? Piękny ten stolik, taki kompletny jeszcze. Jeszcze. Oby go ktoś nie zniszczył, słuchajcie, jest niesamowity.
I tu w tym oknie takie kraty, to jest zamurowane za tymi drzwiami, także musimy stąd wyjść i poszukać wejścia do tego domu, które mam nadzieję będzie jakiekolwiek. Oby, oby tak było. Słuchajcie. No tutaj to już chyba wszystko pokazałam. Tu jakieś książki, język rosyjski. Dobra, zgasiłam latarę, bo idziemy na dwór zobaczyć. Słuchajcie. Nie wiem, czy nie zacząć tutaj od tych pomieszczeń gospodarczych jeszcze, które są po drodze. To zobaczmy, co tutaj się mieści. O kurczę, kolejne kosiarki. Klatki na zwierzęta. Młotek. Drugi młotek. No tak jakby ktoś przed chwilą coś tu robił jeszcze, nie? Przy tych kosiarkach i takie zapachy są spalinowe, znaczy spalinowe, tych, no tych po prostu tego paliwa czuć. Jak na stacji benzynowej. No ale też widać, że te kosiarki raczej nie są już zdatne do użytku, sama nie wiem. Pięknie ten dom jest pokryty takim bluszczem, czy też tutaj chyba winorośl rośnie na tych drzwiach. A tam takie czerwone wiszą roślinki. No i drzwi wyglądają tutaj na zamknięte, trzeba będzie chyba wejść przez okno z drugiej strony, a jest bardzo wysokie to okno, więc będę kombinować, słuchajcie. Za chwilkę zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także na razie tutaj pozwiedzajmy jeszcze to, co tam jest. Tam jest jeszcze taka stodoła, czy szopa. Też jest, no nie jest jakaś super rzecz ciekawa, ale też właśnie wyglądała tak, jakby ktoś tam przed chwilą coś robił. Dlatego pierwsze co tak weszłam do tych pomieszczeń tak nieśmiało trochę. Teraz z czasem się odrobinę ośmielam, aczkolwiek dalej jestem trochę nieśmiała, bo bardziej myślę o tym, że nie wiem, po prostu tak improwizuję, bo dzisiaj tak na luzie pojechałam na rower, mówię, kompletnie bez celu, bez jakby planu. Mówię, jak coś znajdę, to znajdę. Kompletnie nie cisnęłam na urbex, bo mówię, bo nie mam planu, tak? <laughs> Szkoda mi paliwa. Już mi nie tyle szkoda paliwa, co po prostu boję się tym moim autem jeździć, wiecie, mam takie to auto rozpierdzielone, że po prostu prawie nim nie jeżdżę, tylko aby do szkoły on dojechał i to mnie interesuje aktualnie. O rany, moi drodzy, już chciałam rozpaczliwie przez te okna wchodzić, gdzie tu po prostu otwarte drzwi zupełnie, a wyglądały tak zam- na zamknięte. Nie wiem, co myśleć. Wchodzę, pierwsze co widzę właśnie takie jakby męskie buty, dwa piwka, czy dwie butelki, tak jakby ktoś coś tutaj robił. Ale tak widać, jakby ktoś coś tu rozmontowywał, prawda? Tak tutaj jakaś szafka leży, tam coś. No coś tu tak się działo jakby w celu wyciągania tych rzeczy z tego domu. Nie wiem, czy, czy to y, mieszkaniec jakby oryginalny, czy już jakiś późniejszy, ale zostało tu parę takich rzeczy, jak na przykład ta szafa, ona jest niesamowita. Przepiękna jest ta szafa. No robi wrażenie. Kurczę, chciałam pójść tam zobaczyć ten garaż i akurat sąsiadka z, obok wychodziła. Szybko tak myknęłam do tej szopy. Myślałam, że mnie zobaczyła. Myślałam, że coś powie tam za mną, ale no nic, nic nie powiedziała, więc... No widzicie, te okna były otwarte. Co tu się działo? No ktoś to ewidentnie chyba wynosił przez te okna te rzeczy. Jak maszyna do szycia na przykład. Widzicie?
Tak to wygląda. Patrzcie, jaka czapka. Nie wojskowa? Chyba ta mm, z poczty? Ale świetna ta czapka. Ciekawe, jakby mi w niej było. W ogóle mam ochotę ją przymierzyć. <laughs> No taka głupia myśl mnie naszła, nie wiem czemu. Kurczę, szkoda tutaj tej maszyny do szycia, bo widać, że coś tutaj ją zdemolowali. I tutaj były jakieś rzeczy. Czy ja widzę albumy? O kurczę, jak to będą albumy, to, to zostanę tu na dłużej. Zaraz zobaczymy, co w nich jest. No, jakby nie patrzeć. Są to albumy. <laughs> Ale puste? Jak to? A, zdjęcia zostały zabrane. Bo były przyklejone wcześniej. Aha. Może i dobrze, że ktoś za-, zabrał te zdjęcia i uratował. Zobaczmy drugi album. Czy jest również pusty? Wygląda, że tak. No to dobrze, że ktoś pomyślał o uratowaniu takich fajnych zdjęć starych. Wydaje się to miłe. Nie ma tu wiele, ale słuchajcie, to co jest, jest bardzo ciekawe, prawda? Ten piecyk, ta piękna szafa, niesamowita, wzorki na ścianach. No i tutaj ta kuchnia, której chyba nie pokazałam w końcu, którą też chyba zaczynają jakby rozbierać, czy ja wiem, czy mi się wydaje. No, ciekawy ten dom bardzo mimo wszystko. No i słuchajcie, co tu dalej nam y, przyjdzie znaleźć. Tutaj jest ta szafka, którą widzieliśmy od drugiej strony. Taki ni to kredens, jest piwnica. A co tu się działo? O kurczę, dziwny widok. Wiecie, kojarzy mi się ten widok z filmem, yy, z filmem Alternatywy cztery, jak ta rodzina Balcerka się przeprowadzała i wzięli tylko krzesła i spali na tych krzesłach z tymi dziećmi. Dziwne skojarzenie, ale no, cóż mam myśleć? Sprawdźmy tylko, czy tu ktoś nie pomieszkuje. Nie, no tu ktoś po prostu pomieszkuje. I chyba wynosi z tego domu wszystko, co się da na złom, czy też gdzieś tam sprzedać może. Takie odnoszę wrażenie, słuchajcie, no bo dom jest kompletnie splądrowany, to widać, prawda? Nieliczne artefakty, jakie się ostały. Proszę, coś tu mamy, jakiś krzyż, ale że on jest taki z jakiegoś plastiku czy z czegoś, to nie został wyniesiony, bo na złomie nic, nic nie warte, tak? To, co z mosiądzu, z miedzi, to wszystko zostało wyciągnięte. Papież się ostał, bo z drewna. No takie mam wrażenie, nie? Patrzcie po szpulaku, po taśmach.
Taca taka. Ciekawe, czy jakiś wzór ma. O, tu coś jest pod tym. Jakiś pamiątka świętej komunii, zdaje się. Pani Marii. Ale ładna ta pamiątka. Taka inna troszeczkę. Tak poświecę może, żeby coś było widać. Oj, te cienie mi się robią niefajne takie. Co tu jeszcze możemy znaleźć? Technologia. Jest tu trochę tych rzeczy, słuchajcie. Ja sobie parę zdjęć porobię. Czterej pancerni i pies. Taki tytuł książki tutaj widnieje. No i bardzo dziwne to jest tutaj. Znaczy dziwne, no to nie jest dziwne. Tutaj po prostu łóżka nie było najwyraźniej. Ktoś na tym spał. Wypił kilka piw. I chyba na tym dalej śpi często. Tu przychodzi chyba jeszcze. Trochę łyżek, gwoździ, lampki choinkowe. No znaleziska takie średnie. Solidne nożyczki. To są dobre nożyczki. No to co teraz? No i taki, taka kuchenka tutaj, elektryczna chyba. I kuchnia stara. Nie aż taka bardzo stara, no ale taka. Jak widać. No nic, pozostaje mi pójść na górę i zwiedzić piwnicę. Boję się strasznie, ale zaraz pójdę.
Jestem, słuchajcie, na górze. Widzę fajną wagę tutaj. Ale nie mam kompletnie pojęcia, jakie tu są te stropy. Mogą być gdzieniegdzie słabe. Najpierw zobaczymy rozkład pomieszczeń, co tu w ogóle jeszcze występuje. Jakieś pokoje, niepokoje. Tutaj takie coś. Tutaj wolę pójść tędy. A co to za, przepraszam, linka? Aha, to jest do otwierania dachu, Jezu. Tak wyglądało dziwnie. Stare mydła. Po drodze mijam. A pusty, pusty ten pokoik. Tam też jest jeszcze jakiś się czai. Tam też pusty. Pusto tutaj ogólnie. To tam najciekawsze znaleziska chyba. No ale nie wiem, jak tam kurde z tymi stropami. Trzeba zachować ogólnie ostrożność, bo tu są jakieś takie kurde, wiecie. Słyszę jakieś dźwięki, nie wiedziałam co to. E, no ta waga mnie zaciekawiła tutaj. Ale tak poza tą wagą to właściwie tu chyba nic więcej. Znaczy tam są jakieś okna, drzwi, jakieś krzesło. Powiem wam, chyba nie idę tam dalej, bo chyba nie ma po co. Słuchajcie. Natomiast ciekawi mnie piwnica, więc idę do piwnicy zobaczyć, dobra? Także dom mimo wszystko ciekawy, prawda? Najbardziej wyglądał malowniczo z zewnątrz. No i sam fakt, że jest otwarty, bo wiecie, najbardziej się obawiam takiej sytuacji zawsze, że, hmm, że po prostu czegoś nie zwiedzę, bo jest zamknięte. Jak idę, mijam mnóstwo obiecujących bardzo fajnych domów. Aha, to jest tylko taka piwniczka malutka. A nie, jeszcze jest dalej. Wędzarnia, słuchajcie, tu na węgiel. Syp. Łopata. Także mnie cieszy każdy, każdy po prostu dom, który można zwiedzić. Natomiast nie lubię takich strasznie domów, których się nie da zwiedzić, tak? A kuszą. To jest taki zamek, taka klamka starusieńka. No i słuchajcie, tam jeszcze są te pomieszczenia gospodarcze. Jakiś taki, choćby taka stodoła, garaż. Jakieś ciuchy tu wiszą, szmatki takie. Spróbujemy je zwiedzić.
Czy znowu nie spotkam jakiejś sąsiadki. A teraz jest przerąbana pogoda, bo jest słonecznie bardzo. I to fajnie, wszystko pięknie, światło cudowne i w ogóle, tylko bardzo łatwo wyjść prosto w słońce i nic nie widzieć, nie? To daje wtedy taki problem ze zwiedzaniem drobny właśnie. Przy przemieszczaniu się między budynkiem takim dom, domem a budynkiem gospodarczym. Także zaraz tam pójdziemy z ostrożnością. Wyjdę, wyjdę sobie przez okno, czy tej sąsiadki tam nie widzę. Spójrzcie, bo tam, tam już byłam, tam nie byłam i tam nie byłam. Jest taki garaż. Tam właśnie. Jesteśmy na widoku, chodźmy lepiej stąd. Dlatego tamto pomieszczenie zostawię sobie na samym końcu, bo wtedy wiem, że jeszcze zwiedzimy te, gdyby ta sąsiadka ewentualnie miała jakieś ale do naszego zwiedzania. Słuchajcie, co tu mamy? No właśnie tu weszłam, zobaczyłam pierwsze co takie węże hydrauliczne, nie? Jak są. E, także ktoś tu coś zakuwał. Zakuwacz węży. E, jakieś kółeczka chyba z motoroweru. Niewielkich rozmiarów. Te widły takie do ładowania słomy bodajże. Drabina, tu takie mamy fajne, stare, starusieńkie. No i co tu jeszcze mamy? Taki wózek na drewno czy na coś. I tam, co mnie zaciekawiło, nie mam na myśli krzesła, tu są klamki. <laughs> No klamki. To mnie zaciekawiło. Trochę mi się to skojarzyło z ulem, ale nie, to nie jest raczej ul. Co to może być? Nie, to jest chyba ul. Tylko rozumiem, że pusty, tak? A tu... Nie. No tak, chyba to jest ul. <laughs> Susa, nie psuj tego. Zostaw ten, ten ul czy nie ul. Co tam jest w środku? Nożyk. A może to nie jest ul? <laughs> No nie wiem. Tak się raczej zaintrygowała mnie na początku ta... Jaki ul? Tu coś jest, co powinno tędy wylatywać chyba. Jezu, ale się raz ośmieszyłam z tym ulem. To chyba nie jest ul, co? No dobra, powiedzcie mi, co to jest. No, nie wiem. Tam się coś wrzuca u góry, na dole coś wlatuje. <laughs> Coś do rolnictwa. Są dwa krzesła, tu można sobie posiedzieć. Ale my tu siedzieć nie będziemy, bo ten pan, który tutaj pomieszkuje, pewnie niedługo wróci. Dobra lina. Dobra lina do holowania autka. I do innych celów. Co ja, co ja bredzę? Ludzie złoci, normalnie. Musimy tam się przebić jakoś dalej.
Tam nic chyba nie ma. Składzik na węgiel może? Tutaj? Też jakiś taki składzik. Czy tu się da zajrzeć? No nie. No i tam jest właśnie ten garaż. A tam już ta sąsiadka właśnie często chodzi. Także będę musiała tak w miarę uważać, bo po co się narażać tutaj ludności mieszkającej. Klatki dla zwierzaków jakieś. A tu jeszcze mamy jakieś pomieszczenie, które bym ominęła. O kurczę. Co to jest takiego? Patrzcie, takie coś bardzo starego. Takie z drewna. Nie wiem, do czego to służyło, ale jest fajne. A tu coś rolniczego. Coś do, nie wiem, do ziarna? Nie mam pojęcia. Jestem głupia. Ale ciekawe pomieszczenie. Mówię, takie przed chwilą jakby przerwana praca, nie? Jakby ktoś tu przed chwilą jeszcze był. Coś tu robił i zaraz miałby zamiar wyjść i powiedzieć, co ty tu robisz? <laughs> Także tu na początku jak tu wyszłam, to się czułam bardzo nieśmiało w tym, w tym właśnie miejscu. Fajne takie z kamienia to jest zbudowane. Ciekawe pomieszczenie bardzo. Te koła tam w tej stodole też były. Widzicie je? No ale to jest ciekawe bardzo. Powiedzcie mi, co to jest, bo ja nie wiem. Dobra, już wiem, co to jest. Śrutownik. No musiałam sobie to zrobić zdjęcie i wrzucić do wyszukiwarki. Ale przynajmniej robię postępy, tak? Coś, coś się zawsze człowiek dowie. Także śrutownik, a tu pewnie nawet pisze. Agromet, zakłady mm, kuziennicze maszyn rolniczych. Jawor, ale to się strasznie kurzy z tego. No ciekawe to jest. Jak dla takich jak ja, nie znających się na takich rzeczach. Wow, nie ma tutaj wprawdzie żadnego samochodu ani maszyn rolniczych, ale te drzwi przepiękne, starosieńkie, ale ładne. I tu jakieś takie do pomiaru ciśnienia w megapaskalach. Przyrządy pomiarowe, nazwijmy to tak, w taki sposób, żeby nie popełnić znowu jakiejś nieprzyjemnej gafy, niepotrzebnej. Jakieś części samochodowe, lusterko z samochodu, światełka, takie rzeczy. Mas-, mas-, Majsterkowicza chciałam powiedzieć, o. Drut kolczasty, o kurde, to jest niezłe. Drut kolczasty dla urbeksiarzy. Druga rolka takiego drutu.
Dobra, kochani, to będę się pomału stąd zawijać, nie? Fajne miejsce, kurde, klimatyczne. Może nie takie full wypas, że wszystko na miejscu, na półkach, ale parę rzeczy się zachowało ciekawych, no i w ogóle jest tu klimat ogólnie. Bardzo fajny klimacik. I tutaj te drzwi, widzę, drugie są z tego domu, oryginalne chyba. Dobra, kochani, lecę, trzymajcie się cieplutko.